Witajcie w rozważaniach na dzień dobry, w Wigilię. No i dzisiaj też aniołowie, ale i Wigilia. I w związku z tym chciałbym przeczytać taki fragment, gdzie Maria, młoda kobieta pobożna, spotkała anioła. A w szóstym miesiącu Bóg posłał anioła Gabriela do miasta galilejskiego zwanego Nazaret, do panny poślubionej mężowi, któremu było na imię Józef z domu Dawidowego, a pannie było na imię Maria. I wszedłszy do niej rzekł: bądź pozdrowiona, łaską obdarzona, Pan z tobą, błogosławionaś ty między niewiastami. Ale ona zatrwożyła się tym słowem i rozważała, co by mogło znaczyć to pozdrowienie. No ciekawe jest to, myślę, że ona, nie wiem do końca wiedziała, z kim miała do czynienia. Myślę, że po prostu się zdziwiła, że wchodzi jakiś człowiek, czy jakaś postać i zwraca na nią tak szczególną uwagę. Myślę, że to było chyba najbardziej zaskakujące dla niej, przynajmniej na tym etapie. I rzekł jej anioł: nie bój się, Mario, znalazłaś bowiem łaskę u Boga. No i tu już, myślę, się zaczyna robić tak naprawdę, wiecie, poważnie. No bo to jest jakieś proroctwo ewidentnie. I ewidentnie, jeśli miała jakieś uczucia wcześniej odnośnie tego, że tutaj nie jest zwykły człowiek, który gdzieś tam zgubił drogę i jest po prostu uprzejmy, no to to się ewidentnie potwierdza, że tak faktycznie jest, tu jest coś znacznie więcej, co się dzieje. I oto poczniesz w łonie i urodzisz syna i nadasz mu imię Jezus. Ten będzie wielki i będzie nazwany synem Najwyższego i da mu Pan Bóg tron jego ojca Dawida. Będzie królował nad domem Jakuba na wieki, a jego królestwu nie będzie końca. A Maria rzekła do anioła: jak się to stanie, skoro nie znam męża? Myślę, że to jest pytanie uczciwe. To nie jest pytanie jakieś takie wykrętne. Jeśli zobaczymy sobie na historię w Ewangelii Łukasza wcześniej, to mamy wcześniej właśnie również anioła. Anioła, który rozmawia z Zachariaszem, człowiekiem pobożnym, kapłanem, lewitą, taki człowiek, który w zasadzie powinien wiedzieć znacznie więcej niż Maria, no ale nie wiedział, zwątpił, dlatego Bóg go troszeczkę zdyscyplinował. Zanim mówił, jak już zaczął mówić, to zaczął chwalić Boga, także czasami taka dyscyplina się przydaje. Natomiast tutaj myślę, że Maria po prostu faktycznie nie wie, chce się dowiedzieć, chce być pewna. No, to nie jest normalne. My wiemy, że to ma być właśnie zrodzony w szczególny sposób Pan Jezus, ale ona tego jeszcze nie wie. I jakby nie ma się skąd tego dowiedzieć, więc się uczciwie pyta. No i anioł odpowiadając jej, rzekł jej: Duch Święty zstąpi na ciebie, moc Najwyższego zacieni ciebie. To jest też ciekawe, że ewidentnie jest to nawiązanie do Ducha Świętego, który się unosił nad powierzchniami wód w pierwszym stworzeniu. Nowe stworzenie również jakby właśnie związane jest z Duchem Świętym, który się unosi i ten nowy porządek powstanie w łonie Marii.
No jest to bardzo ciekawe. Myślę, że to pokazuje, że ten nowy porządek, nowy początek jest właśnie faktycznie nowym stworzeniem i to nie zaczyna się od nas, ale zaczyna się od Jezusa. To On jest tym początkiem, On jest tym, który to wszystko rozpoczyna. I to faktycznie idzie z góry. I przyszło z góry w nim i przychodzi z góry w nas. I oto Elżbieta, krewna twoja, która nazywają niepłodną, także poczęła syna w starości twojej, jest w szóstym miesiącu. U Boga żadna rzecz nie jest niemożliwa. I rzekła Maria, oto ja, służebnica pańska, niech mi się stanie według twojego słowa. I anioł odszedł od niej. Znowu myślę coś bardzo szczególnego, że ona po prostu przyjmuje to. Myślę, że to jest też lekcja dla nas, że pewne rzeczy po prostu trzeba przyjmować. Nie rozumieć, bo się nie da zrozumieć. Nie da się zrozumieć wszystkiego. Wielu rzeczy się nie da zrozumieć. Bożego działania się co do zasady zrozumieć nie da za mocno. Zaczynamy kombinować, to się, że tak powiem, właśnie jak Zachariasz zaczynamy zachowywać. Bóg robi pewne rzeczy, cuda, dziwne działania. I takie może myśli, jeśli <laughs> kiedyś ci się przyda, może ci się przyda. Jeśli spotkasz kiedyś anioła, to myślę, że najmądrzejsze, co możemy zrobić, to odpowiedzieć tak, jak odpowiedziała Maria: oto ja, służebnica pańska, niech mi się stanie według słowa Twego. To jest zresztą lekcja podobna, którą otrzymał kiedyś młody Samuel od swojego mentora starszego, który wiele rzeczy zrobił głupich. Przede wszystkim swoich synów nie potrafił wychować, kapłan Heli, ale powiedział mu dobrze, że jak przyjdzie Pan, to powiedz, oto sługa twój słucha. Tak masz odpowiedzieć. I tak odpowiedział. I Bóg mu zaczął mówić dalej. Co skądinąd też uczy, że ten wymiar duchowy jest takim wymiarem, którego się trzeba nauczyć. Nie wszystko od razu rozumiemy. Gdzieś postępujemy, przyjmujemy albo nie. Jeśli przyjmujemy, to może rozumiemy coraz więcej. I życzę nam dzisiaj przede wszystkim tego, żebyśmy rozpoczęli tą naszą duchową podróż, a inaczej tej duchowej podróży nie można rozpocząć jak od przyjęcia Syna Bożego, który przyszedł na ten świat, który zrodził się w łonie Marii, która przyjęła anioła, przyjęła właśnie to słowo, rozpoznała je, powiedziała, że tak się ma faktycznie wydarzyć w moim życiu, chcę, żeby się tak wydarzyło i myślę, że była posłuszna, była dla nas rzeczywiście wzorem. No i życzę, żeby ten wymiar duchowy po prostu był ten najlepszy, ten jedyny zbawienny, jedyny życiodajny, właśnie związany z Jezusem Chrystusem. Niech go będzie jak najwięcej, niech on wypełnia życiem tą duchową treścią, duchowym wymiarem nasze istnienia, nasze historie rodzin, nasze własne historie, nasze plany, nasze ambicje, nasze cele, nasze wartości. Niech to nam się wszystko zdarzy w łasce Bożej, która jest dostępna właśnie w Nim, w Duchu Świętym, którego posyła w nasze serca. Niech to wszystko będzie dla nas prawdziwe, niech to będzie cenne, niech to będzie żywe, niech to będzie rzeczywistością, której nie wypieramy, ale w której się zanurzamy, którą przyjmujemy. Przyjmujemy oczywiście myśląc, bo to jest dobre, ale jednocześnie nie odrzucając tego, co Słowo Boże mówi, a wręcz przeciwnie, właśnie poddając się temu. Niech to rzeczywiście będzie dla nas wszystkich rzeczywistością, której doświadczamy. I niech Pan Bóg będzie w tym wszystkim uwielbiony. Życzę Wam dzisiaj wspaniałego wieczoru z rodzinami, z bliskimi, z wdzięcznością, spokojem, z radością i z uwielbieniem dla naszego Pana. Panie, bądź uwielbiony, bądź wywyższony, dawaj nam dzisiaj wspaniały dzień. Niech Twoja chwała będzie obecna pośród nas, niech nas prowadzi, niech nas strzeże, niech się objawi w naszych sercach, w naszych przemienionych umysłach. Niech to wszystko Tobie przynosi chwałę i niech Twoje królestwo się poszerza w nas i przez nas. Z Bogiem i do zobaczenia.